Witam serdecznie w kolejnym odcinku Regionalnych Czterech Kółek. Jesteśmy dzisiaj w warsztacie Euromaster w Żarach, gdzie za chwilę porozmawiam z Konradem Rybińskim na temat opon. Kwiecień to już jest ostatni dzwonek, żeby wymienić zimowe na letnie, więc sprawdzimy, co warto wiedzieć na temat właśnie tej wymiany oraz tego, co warto wiedzieć w ogóle szykując auto na sezon letni, na temat bezpieczeństwa i tego, jak w odpowiedni sposób to zrobić. I też musimy porozmawiać o nowych przepisach, które weszły w życie, gdzie nowe samochody są zmuszone do tego, żeby mieć czujnik ciśnienia opon właśnie. Zatem zaczynamy. Jak to jest, Konrad, kiedy szykujemy samochód z sezonu zima na sezon lato?
Oczywiście podstawową rzeczą, o której powinniśmy pamiętać, chyba wszyscy o tym wiemy, zmieniamy opony z zimowych na letnie. Dlaczego to robimy? No pamiętajmy, że opona zimowa zimą yy, ułatwia nam podróżowanie, skraca drogę hamowania na y, zaśnieżonej nawierzchni, ale latem przy wysokiej temperaturze, na mokrej czy suchej nawierzchni, niestety ta długość drogi hamowania się wydłuży. Z tego względu powinniśmy opony przy takich temperaturach, jak mamy w tej chwili na końcu kwietnia, wymienić, yy, myślę, że już w miarę szybko na opony letnie.
No właśnie, i co przy takiej wymianie trzeba, na co warto zwrócić uwagę, żeby się nie, nie nadziać zarówno finansowo, jak i po prostu ogólnie życiowo, żeby, żeby no to było sprawna wymiana.
Ogólnie powinniśmy obejrzeć opony, które w danej chwili montujemy, zobaczyć, w jakim są stanie, głównie jaka jest głębokość rzeźby bieżnika. Tu załóżmy mamy opony, które będą zmieniane z tego względu, że zostały już całkowicie wyeksploatowane. Głębokość bieżnika na poziomie jeden przecinek sześć dwa milimetra nie zapewnia odprowadzenia wody, nie zapewnia dostatecznej, minimalnej długości drogi hamowania potrzebnej do zatrzymania samochodu w awaryjnej sytuacji. Pamiętajmy, że prawo zezwala na używanie opon do jeden przecinek sześć milimetra, lecz ze względów bezpieczeństwa powinniśmy zmieniać opony letnie przy głębokości bieżnika trzy milimetry, a zimowe cztery.
Drugą rzeczą oprócz bieżnika powinniśmy przyjrzeć się, czy opona nie ma jakichś wyraźnych uszkodzeń, nacięć na boku, czy bieżnik jest zużyty równomiernie, czy nie jest tak zwany wyząbkowany, wy, pofalowany, czy w rowkach bieżnika nie ma jakichś widocznych spękań, bo to są również elementy, które świadczyłyby o tym, że opony powinny być zmienione. Jeżeli nie, jeżeli specjaliści czy sami stwierdzimy, że opona nie ma widocznych y, czynników, które kwalifikowałyby ją do wymiany, zakładamy je na auto. Oczywiście przy założeniu na auto, nawet jeżeli mamy całe koła, powinniśmy przed założeniem skontrolować wyważenie tych kół, gdyż nie wiemy, czy w zeszłym roku nie wjechaliśmy gdzieś w dziurę, nie skrzywiliśmy felgi, a to wszystko będzie wpływało na szybkość zużywania zawieszenia pewnych podzespołów naszego samochodu, jak i komfort jazdy, wibracje na kierownicy, równomierność zużywania opon w dalszej eksploatacji. Czyli pamiętajmy, jeżeli mamy same opony, zmieniamy je, oczywiście wyważamy. Jeżeli mamy całe koła, warto skontrolować wyważenie, czy nie uszkodziliśmy felgi, czy waga podczas zużywania się opony nie zmieniła się. Oczywiście, kiedy już y, będziemy zmieniali opony, warto przyjrzeć się innym podzespołom odpowiedzialnym za nasze bezpieczeństwo. Zwróćmy uwagę na hamulce, nie tylko na stan klocków i tarcz hamulcowych, ale również na płyn hamulcowy, który powinien być zmieniany raz na dwa lata, bądź jeżeli temperatura jego wrzenia spadnie poniżej stu osiemdziesięciu pięciu stopni. Jest to taka wartość graniczna bezpieczeństwa dla płynu hamulcowego. Dlaczego mówię bezpieczeństwa? Z tego względu, że y, obniżenie temp- temperatury wrzenia płynu hamulcowego świadczy o zawilgoceniu płynu hamulcowego. Y, płyn hamulcowy jest strasznie hydroskopijny, czerpie wilgoć z otoczenia przez wszystkie przewody elastyczne, gumowe. Czym to grozi, tak najprościej powiedzieć? Wilgoć zawarta w płynie hamulcowym podczas intensywnego używania y, hamulców typu autostrada, typu jazda w górach może zawrzeć. Jak zawrze, porobią się w układzie tak zwane korki parowe. Yy, najbardziej obrazowo przedstawić można to tak. Płyn hamulcowy jest yy, nieściśliwy. Podczas hamowania, kiedy naciskamy na pedał hamulca, płyn hamulcowy przesuwa się, dociskając klocki hamulcowe do tarcz. Jeżeli w układzie powstaną korki parowe, yy, które są, jak wiemy, sprężyste, podczas hamowania część płynu przesunie się, korek spręż-, sprężysty zacznie, korek parowy zacznie się sprężać i yy, siła hamowania oddziałująca na klocki będzie żadna, czyli de facto nie zatrzymamy auta.
Tak jak już wspominaliśmy, hamulce to przede wszystkim klocki i tarcze hamulcowe. Podczas zmiany opon, kiedy mamy zdjęte koła z samochodu, oczywiście warto zwrócić na nie uwagę. Na co zwracamy uwagę? Zwracamy uwagę na grubość okładziny klocka hamulcowego, która powinna wynosić minimalnie około trzech do czterech milimetrów. Nie zjeżdżajmy klocków hamulcowych do końca, z tego względu, że y, warstwa ścierna jest zbudowana jakby z dwóch elementów. Po, po pierwsze jest warstwa wytłumiająca, wy, wygłuszająca. Ona ma jakieś trzy do czterech milimetry i dopiero za nią jest właściwa warstwa ścierna. Czyli jeżeli chcemy mieć optymalne y, właściwości hamowania, klocki, ha, klocki hamulcowe powinny być wymienione przy około trzech do czterech milimetrach okładziny. Następną rzeczą, na którą y, klienci czy użytkownicy nie zwracają tak bardzo uwagi, jest stan tarcz hamulcowych. Przywykliśmy do te- tego, że y, póki jest, to można na nie jeździć, wymieniajmy tylko klocki hamu- hamulcowe. Y, pamiętajmy o tym, że układ hamulcowy musi wykonać dużo większą pracę niż silnik. Silnik rozpędza auto, układ hamulcowy musi je zatrzymać. Tak jak oblicza się, że przy samochodzie, który ma sto koni mechanicznych, czy jak większość samochodów, które w tej chwili używamy, sprawność układu hamulcowego musi być przewidziana na około trzysta koni mechanicznych, żeby auto bezpiecznie zatrzymać w, w razie awaryjnego hamowania. Jak działa ham- hamowanie? Podczas hamowania energia kinetyczna auta zamienia się w energię cieplną, czyli jeżeli klocek hamulcowy tnie, trze o tarczę, ciepło musi być gdzieś odbierane. Za te odbieranie ciepła odpowie- odpowiedzialna jest tarcza hamulcowa, a co za tym idzie jej średnica i grubość. Producent auta określa, przy jakiej średnicy w połączeniu z jej grubością układ hamulcowy będzie w stanie odebrać ciepło, żeby zatrzymać samochód o określonej masie. Są to ściśle określone parametry przez producentów i warto również na to zwrócić uwagę. Może nie przy każdej yy, yy, zmianie kół, ale jeżeli myślimy o wymianie klocków hamulcowych, zmierzmy grubość tarcz, odwołajmy się do y, danych technicznych producenta i oceńmy, czy również nie powinny zostać zmienione.
Oprócz płynu hamulcowego warto zwrócić uwagę również na poziom płynu chłodzącego. Z reguły jest w miejscu łatwo dostępnym. Zobaczmy, czy po prostu jego stan mieści się między minimum a maksimum. Oczywiście sprawdźmy poziom oleju sil- silnikowego, ale również zwróćmy uwagę na to, kiedy ostatnio ten olej był zmieniany. Często zapominamy o tym, mówimy, mało użytkujemy auto, a pamiętajmy o tym, że nie tylko kilometry, ale i czas determinuje konieczność zmiany oleju. Auto używane głównie w mieście, wydawałoby się, że może jeździć dłużej od wymiany oleju do wymiany. Jest to pojęcie błędne z tego względu, że taki typ eksploatacji powoduje, że silnik jest niedogrzewany i to powoduje szybsze starzenie się oleju silnikowego. Są to tak zwane trudne warunki użytkowania samochodu. Wbrew pozorom mniej obciążające dla silnika będzie pojechanie ze stałą prędkością pięćset kilometrów chociażby do Warszawy niż pięć kilometrów razy sto codziennie. Następnym układem w samochodzie, o której powinniśmy zadbać i sprawdzić jego działanie przed sezonem letnim, jest klimatyzacja. Powinniśmy sprawdzić ją z dwóch względów. Po pierwsze, ze względu na jakość i wydajność jego działania, jak również ze względu na nasze zdrowie i komfort podróżowania. Jakość, wydajność, żywotność, za to odpowiada mechaniczny serwis klimatyzacji. Odzyskanie czynnika, wytworzenie próżni, które osuszy układ, właśnie zwiększając poprzez to jego wydajność i żywotność, i napełnienie układu do wartości wskazanej przez producenta. Następnie sprawdzamy test ciśnień, czyli funkcjonowanie, poprawność funkcjonowania układu. Po wykonaniu serwisu mechanicznego należy dokonać odgrzybienia, dezynfekcji kabiny pasażerskiej. Wykonuje się to na dwie metody, albo poprzez tak zwane ozonowanie, albo przez ultradźwięki, gdzie do urządzenia ultradź-, ultradźwiękowo rozbijającego grzyby zarodniki dodaje się specjalną chemię, która jest zasysana przez przewody wentylacyjne. Po y, oczyszczeniu układu klimatyzacji nie zapomnijmy o wymianie filtra kabinowego. Jest to element, od którego zależy to powietrze, którym oddychamy w samochodzie. Każde powietrze, które dostaje się z zewnątrz, każdy litr powietrza, który dostaje się z zewnątrz do środka samochodu, przechodzi właśnie przez filtr kabinowy. Dla własnego zdrowia pamiętajmy o tym, żeby co najmniej raz na rok taki filtr kabinowy wymienić.
Od dwa tysiące czternastego roku listopada Unia Europejska wprowadziła dyrektywę, która nakazuje, aby każde auto było wyposażone w system kontroli ciśnienia w oponach. Rozróżniamy jakby dwa systemy kontroli ciśnienia, aktywne i pasywne. System pasywny wykorzystuje do pomiaru ciśnienia układ A B S. Wykorzystuje go w ten sposób, że mierzy prędkości obrotowe poszczególnych kół. Jeżeli stwierdzi odchyłkę, to wyrzuca błąd i yy, wtedy udajemy się do najbliższego miejsca, gdzie możemy ciśnienie sprawdzić, czy to na stację paliw, czy to do serwisu opon i kontrolujemy ciśnienie, czy jest to po prostu błąd pomiarowy, czy faktycznie w którymś kole mamy za mało powietrza i wtedy to koło trzeba niezwłocznie naprawić. System aktywny, który teraz we większości samochodów spotykamy, wygląda tak, że czujnik ciśnienia e, znajduje się bezpośrednio za zaworem, przed, przez który pompujemy koła. Jest to czujnik, który radiowo wysyła informacje o aktualnym ciśnieniu w oponach do komputera pokładowego auta i ten na bieżąco analizuje, czy mieści się w granicach tolerancji, czy należy wyświetlić dla użytkownika ostrzeżenie, które przywoła go do serwisu. Tak jak w tym przypadku widzimy aktualnie zmierzone ciśnienia, wiemy, że pół dziesiątej atmosfery jest to różnica dopuszczalna wynikająca z zmiany temperatury powietrza w kołach. Informacja o błędzie się nie wyświetla. Jeżeli ciśnienie spadnie poniżej założonej przez producenta tolerancji, wyświetli się pomarańczowa lampka ostrzegawcza, którą wcześniej pokazywałeś, która zawsze wyświetla się w momencie uruchomienia silnika i informuje nas o tym, że system w danej chwili jest testowany i kiedy ta lampka zgaśnie, wiadomo, że system jest sprawny i działa.